Haiti, the poorest country in the Western Hemisphere, a place that some people dream to get away from, an environment that drains the soul.
Haiti, najbiedniejsze państwo w rejonie Morza Karaibskiego. Miejsce, z którego wielu marzy, by się wyrwać, gdzie otoczenie i środowisko drenuje duszę.
eighty percent of the Haitian population lives below the poverty line.
osiemdziesiąt procent haitańskiej populacji żyje na granicy ubóstwa. Dla nich każdy dzień to gra o przetrwanie.
For them, each day is a game of survival. How can we bring light to a place of hopelessness?
Jak możemy zanieść światło do takiego miejsca, gdzie króluje beznadzieja?
Imagine waking up next week in Port-au-Prince, the largest city and capital of Haiti.
Wyobraźcie sobie, że budzicie się następnego dnia w Port-au-Prince, największym mieście i stolicy Haiti.
To feed your family, you will need to gather what little money you have and travel north on National Highway one.
Aby nakarmić swoją rodzinę, musicie wziąć resztkę pieniędzy i odbyć podróż na północ kraju, drogą państwową numer jeden.
Most people travel in ornate, overloaded buses known as tap-taps.
Większość ludzi podróżuje całą noc przepełnionymi autobusami.
The ride is hot, cramped, and bumpy.
Podróż odbywa się w upale, droga jest ciężka, pełna wybojów.
The roads in Haiti are decaying.
Drogi na Haiti są w większości zniszczone przez intensywne opady deszczu.
Heavy rain runs wild, unbridled because of deforestation, carving deep, varied ruts, making travel painfully slow.
Przystanki znajdują się przeważnie na terenie lesistym. Wypłukane dziury przerażają i sprawiają, że podróż odbywa się w niemiłosiernie wolnym tempie.
As you wind up and out of the city, you get a clear view of the rough, stacked blockhouses filling every available space.
Przemieszczając się drogą poza miastem, w oczy rzuca się krajobraz wypełniony prymitywnymi blokowiskami, wciskającymi się w każdą wolną przestrzeń.
For safety, many of the homes and offices are fortified with tall walls and coils of barbed wire.
Dla bezpieczeństwa wiele domów i biur posiada fortyfikacje składające się z olbrzymich ścian i zwojów drutu kolczastego.
Beaucoup des habitants du pays.
The condition of the country in general made the people develop a kind of phobia.
Warunki panujące w kraju sprawiają, że w ludziach coraz bardziej potęgują się różnego rodzaju fobie i strach.
Fear. Fear to be kidnapped, fear to be killed, fear to be robbed.
Strach przed porwaniem, strach, że zostaną zabici lub okradzeni.
You, like many others, are traveling to buy charcoal made from the few remaining trees growing on the island.
Wielu Haitańczyków podróżuje na północ, by kupić węgiel drzewny, wyprodukowany z pozostałych drzew z nielicznie występującego już na wyspie drzewostanu.
Haitians use charcoal for cooking, and after returning to the city with your small supply, the afternoon will be spent trying to sell these small charred scraps of wood to your neighbors.
Wykorzystują go do gotowania, dlatego też podróżujący wracają do miasta z zapasami tego towaru, udając się po południu na ulicę, by go sprzedać.
Haiti shares the Latin American island known as Hispaniola with the Dominican Republic.
Haiti to jedno z dwóch państw obok Republiki Dominikany, znajdujące się na wyspie o tej samej nazwie.
The red and blue flag pulls from the design of the French tricolor flag, giving insight into Haiti's independence from France in eighteen oh four.
Projekt czerwono-granatowej flagi państwowej pochodzi od modelu flagi francuskiej na znak zdobytej niepodległości przez Haitańczyków w tysiąc osiemset czwartym roku.
Many current Haitians are descendants of captured and enslaved Africans and now speak Creole, a hybrid of French and certain African languages.
Wielu obywateli Haiti to potomkowie niewolników z Afryki. Posługują się oni językiem Creole, hybrydą powstałą z połączenia francuskiego i niektórych narzeczy afrykańskich.
Despite current conditions, many people in Haiti are deeply spiritual.
Pomimo skrajnych warunków jest tam wielu ludzi głęboko uduchowionych.
They are looking for a better life, and because of that, they pray a lot.
Oni szukają lepszego życia i z tego powodu bardzo dużo się modlą.
The Seventh-day Adventist Church is thriving in Haiti.
Kościół Adwentystów na Haiti to ponad trzysta tysięcy wyznawców gromadzących się w ponad czterystu kościołach rozmieszczonych na terenie tego małego kraju.
More than three hundred thousand members worship in more than four hundred churches across the small country.
Church buildings are filled to capacity, and many have three or more services each Sabbath to accommodate the unprecedented Pastors are stretched thin across the population, but church members in Haiti are working tirelessly to help push forward with growth.
Budynki kościelne wypełnione są po brzegi, a w wielu z nich w ciągu jednej soboty odprawia się kilka spotkań, by wszyscy wierni mogli wziąć udział w nabożeństwach. Pastorzy sprężają się w sobie mężnie, a członkowie niestrudzenie pracują nad dalszym wzrostem Kościoła.
Veronique is one of many church members who preach at evangelistic campaigns in Haiti every night, four months out of the year.
Wenik jest jedną z wielu osób, którzy wygłaszają kazania każdego wieczoru podczas akcji misyjnych przez cztery miesiące w roku.
Today, she finished her most recent campaign and had the joy of witnessing twenty of her students being baptized.
Dzisiaj właśnie zakończyła program ewangelizacyjny i cieszy się z decyzji dwudziestu jej słuchaczy o przyjęciu chrztu. Jestem szczęśliwa, bo ci ludzie byli w świecie, a teraz mają taką samą nadzieję jak ja.
I am happy because those people are in the world, but now they have the same hope that I have, so I am really pleased.
Jest to powód mojej ogromnej radości. A już jutro wieczorem Wenik rozpocznie kolejną serię wykładów.
She starts her next series tomorrow night. In recent years, your thirteenth Sabbath offering has helped build a seminary, hospital, chapels, and has expanded the listening area of the Voice of Hope radio station across Haiti.
Przez ostatnie lata dary ogólnoświatowej społeczności Kościoła wsparły budowę seminarium, szpitala, kaplicy, a także pomogły rozszerzyć zasięg nadawania Radia Głos Nadziei na obszar całego kraju. Wielkie podziękowania za wasze oddanie i wsparcie.
Thank you for your faithful support of the thirteenth Sabbath offerings.
Gorąca prośba, abyście nieustannie modlili się za narodem haitańskim, abyście pamiętali o nich w swoich modlitwach, ponieważ dzięki wam adwentyści tutaj zanoszą nadzieję tym, którzy jej nie mają, dając im radość i spełnienie z poznania Jezusa jako ich Zbawiciela.
Please continue to keep the people of Haiti in your prayers. Because of you, Adventists here are bringing hope to the hopeless, giving them the joy and fulfillment of knowing Jesus as their Savior.